Pimpek, co to jest? Czemu to jest samolot w śmietniku?
To jest najlepszy samolot! Patrz, jestem w środku, odlatuję! Ale ten samolot jest superowy!
Nie no, Pimpek, samolot ze śmieciami, ja ci pokażę lepszy samolot. Na początku zbudujmy ściany, świetnie. Zróbmy oczywiście podłogę tutaj. I tutaj za mną będziemy sprzedawać nasze samoloty. W tym miejscu zróbmy sobie wejście oczywiście do naszego salonu samolotowego. Tutaj przed wejściem połóżmy świetnie napis samoloty, ponieważ tutaj będziemy je sprzedawać. I oczywiście w tym miejscu podzielmy miejsca, gdzie będą stały samoloty, czyli tutaj, tutaj i tutaj. Okej, świetnie, a w środku postawmy samoloty. A w tym miejscu, widzowie, postawmy taki najsłabszy samolot, niech on będzie taki. I wow, widzowie, zobaczcie, jak ten samolot wygląda. Będzie to jeden z najtańszych samolotów, który będzie można sobie ogarnąć. I zobaczcie, jak on wygląda w środku. Ma tutaj oczywiście działka do strzelania i różne takie inne rzeczy. Dobra, spróbuję sobie usiąść w nim i wow, ale ja wyglądam. Dobra, on jest naprawdę fajny, ale wydaje mi się, że są szybsze. Dlatego w drugim miejscu będzie to taki diamentowy. Czy wy to widzicie? Jaki on jest epicki! Zobaczmy, jak on wygląda w środku. Wow, jakie siedzenia, widzowie, wszystko tutaj widać elegancko, wszystko jest diamentowe. Dobra, spróbujmy sobie wejść do środka i wow, ale ten samolot jest czaderski. Zobaczmy, jak z przodu się siedzi, widzowie. Proszę bardzo, tutaj jest oczywiście skrzydło jedno, drugie i zobaczcie, jak to wygląda sprzed steru, widzowie. Ma różne przyciski i tutaj też kontrolery. No widzowie, dobra, ten samolot już jest naprawdę lepszy. A teraz przyszedł czas na trzeci samolot. I tutaj będzie jeden z najszybszych samolotów, widzowie, czyli taki oto super odrzutowiec. I on jest naprawdę bardzo szybki, dopiero później się przekonacie o tym. Dlatego zabezpieczmy wszystko, widzowie, kratami. Świetnie, i na górze napiszmy ceny tych pojazdów. Ten samolot niech kosztuje 64 kości, ten diamentowy niech kosztuje 999 kości, a ten odrzutowy będzie najdroższy, a jego cena to będzie 9999 kości, widzowie. I tak się prezentuje cennik samolotu. Teraz musimy trochę ozdobić wnętrze. Dajmy trochę biblioteczek. Zróbmy tutaj, widzowie, takie długie biurko, gdzie będziemy sprzedawać oczywiście te samoloty. Połóżmy oczywiście, widzowie, komputerek taki. Tutaj oczywiście dwa krzesła. Postawmy na biurku taki oto zabawkowy samolot, widzowie. Niebieski dywan wszędzie wokół. Tutaj zróbmy taką oto dróżkę. Zróbmy tutaj oczywiście taką malutką poczekalnię. I dodajmy różne zdjęcia samolotu. Na przykład tutaj, o, budowa samolotu. Tutaj macie jakieś sloty, klapy, no tutaj wszystko jest opisane. Z tej strony kolejne zdjęcie pierwszego samolotu na świecie. Jak to wygląda, widzowie? A tutaj na górze niech będzie zdjęcie lądującego sobie samolotu, okej. A w miejscu za mną zrobimy takie malutkie muzeum samolotów. Okej, i patrzcie, stawiamy sobie takie mini samolotki. Czy wy to widzicie? Tutaj taki diamentowy, tutaj ten szybowiec, tutaj taki, o, lotniczy też jest fajny. I widzowie, jeszcze taki złoty. Czy wy go widzicie? Te wszystkie samoloty ludzie będą mogli kupić i jeszcze więcej. Teraz weźmy się za główną część naszych budowli. Tutaj zbudujmy taką drogę, przez którą trzeba będzie przejść, więc zróbmy oczywiście pasy. Okej, wygląda to dobrze. I tutaj zbudujmy mini lotnisko, na którym będzie można wsiąść do samolotu i wylecieć. Więc zróbmy sobie takie oto niebieskie pomieszczenie. Okej, wygląda to dobrze.
Musimy oczywiście zabezpieczyć wejście na pas startowy i wejście do samolotu, więc zróbmy sobie takie oto zabezpieczenie. Okej, świetnie. Dajmy tutaj różne krzesełka, ponieważ tutaj jest poczekalnia na lotnisko oczywiście. Dajmy oczywiście różne tutaj takie automaty, na przykład z Coca-Colą albo jakąś lemoniadą i oczywiście z takimi oto przekąskami. Bo na lotnisku czasami chce się coś zjeść, więc trzeba kupić sobie coś do jedzenia. Ale żeby przejść dalej, to trzeba będzie przejść kontrolę. Dlatego w tym miejscu, widzowie, postawmy sobie maszynę, do której trzeba włożyć cały swój bagaż, bo on prześwietla, widzowie, na przykład jakiś plecak albo torbę i tak dalej. On będzie wychodził tą stroną. I postawmy jeszcze tutaj policjanta. I proszę bardzo, tutaj stoi taki oto policjant, który pilnuje wejścia na lotnisko. I tutaj oczywiście już będzie nasz samolot i cały pas startowy. Na samym początku usuńmy tutaj całą trawę i w tym miejscu, widzowie, zbudujmy sobie taki wielki pas startowy. Okej, świetnie. I zróbmy po bokach takie oto lampki, widzowie, ponieważ samoloty jak lądują i startują, mają takie z góry lampki, co nie? Teraz przepołówmy to jeszcze takimi oto liniami, widzowie. Okej, widzowie, no i zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj, widzowie, będzie się startować samolotem i rozpędzać i lecieć tak w górę. Ale musimy pozbyć się tych wszystkich zwierząt z lotniska, widzowie. Dlatego musimy tutaj wprowadzić strefę bezpieczeństwa i ogrodzić całą oczywiście tutaj pas startowy. No i patrzcie, widzowie, jak to jest ogrodzone elegancko. I jak mój przyjaciel oczywiście wejdzie do samolotu i będzie chciał wystartować, to oczywiście, uwaga, usiądźmy sobie do samolotu. I w tym momencie, widzowie, słyszycie ten dźwięk? To jest dźwięk samolotu. I będzie musiał on się rozpędzić tak bardzo daleko. Słuchajcie, widzowie, rozpędzimy się, nabieramy prędkości i uwaga, za chwilę będziemy bardzo rozpędzeni. Zobaczcie, jak się rozpędzamy. Uwaga i w górę, w górę, w górę, w górę, w górę. Dobra, nice, widzicie to, widzowie? Jest to naprawdę bardzo dosyć OP, ponieważ możemy sobie tak właśnie latać, co nie? Ale widzowie, zróbmy tutaj taki malutki challenge, żeby mój przyjaciel wleciał samolotem w portal. Więc zbudujmy tutaj taki oto. Okej, zobaczcie, jaki duży portal. Uwaga, odpalmy go, uwaga i pięknie. Mój przyjaciel będzie musiał w niego wlecieć samolotem. I jeśli on w niego wleci oczywiście, to będzie kolejna konkurencja dla niego. I tutaj zbudujemy, widzowie, kosmos. Tak więc zbudujmy sobie całe oto ściany z czegoś takiego i oczywiście tutaj to będą gwiazdy. I zobaczcie, widzowie, jak to wygląda. To jest taka galaktyka. Mój przyjaciel przyleci tutaj i będzie musiał dostać się na drugą stronę. Czyli stamtąd tutaj, widzowie. I tutaj też będzie portal. I tutaj będzie kolejny portal, ale on będzie zniszczony. Więc zniszczmy go, widzowie, i oczywiście tutaj trzy kawałki albo pięć nawet obsydiana zabierzmy. Podlećmy na początek i stąd, widzowie, mój przyjaciel będzie musiał dolatywać na różne planety. Pierwsza planeta będzie tutaj. Okej, no i zobaczcie, jak to wygląda. Mój przyjaciel będzie musiał na nią wylądować i pierwsza planeta, czyli taka ziemiowa, będzie prosta, ponieważ tutaj będzie skrzynka na kod i będzie napisane tutaj pytanie: czy subskrybujesz Luczka? 111 to jest tak, a 2 to nie. I oczywiście mam nadzieję, że on subskrybuje i wy też. Więc ustawmy tutaj kod 1111 i uwaga, spróbujmy wpisać go świetnie i dajmy do środka na przykład 3 obsydianu. I to jest pierwsza oczywiście planeta. I w tym miejscu zbudujmy na przykład drugą planetę. I tutaj będzie planeta na przykład taka niebieska. I zróbmy tutaj zejście na dół. Postawmy takie oto drabinki. No i w tej planecie, widzowie, pod nią będzie coś fajnego. A mianowicie taka oto zapalniczka, która pomoże utworzyć portal, ale będzie ona schowana, widzowie, na przykład tutaj pod takimi trapdorami fejkowymi.
Więc jeżeli sobie on to otworzy i to będzie mógł wejść w nie, co nie? I tutaj będzie, widzowie, takie oto pomieszczonko, w którym będzie ta skrzynka oczywiście z zapalniczką. No i świetnie, zamknijmy sobie to. I dalej samolotem będzie mógł polecieć na kolejną wyspę, ale tym razem złą. A będzie to, widzowie, taka nederytowa wyspa. Połóżmy na niej, widzowie, tutaj dużo ognia. Naprawdę będzie ciężko tutaj zaparkować samolotem. I tutaj też zróbmy zejście na dół, ale to będzie, widzowie, pułapka. Dlatego zróbmy takie oto pomieszczenie. Postawmy tutaj taką oto półpłytkę i oczywiście redstone oraz taki oto dispenser, widzowie. A w dispenserze będzie potwór. A będzie tu, widzowie, taki oto mutant zombiak, który będzie bił się z Pimpkiem. Siemano, zombiaku. Lepiej, żeby samolotem nie zalatywał na tą planetę. I widzowie, zróbmy jeszcze jedną planetę taką dobrą i niech ona będzie w tym miejscu koło tego portalu zniszczonego. I będzie tu, widzowie, taka planeta jakaś szara, na której będą, widzowie, takie oto szkieletory. Wow, zobaczcie, jak to wygląda. Jest to taka wymarła planeta, w której też będzie oczywiście obsydian. Postawmy tutaj, widzowie, trochę takich krzaków z tego, zgniłych, żeby to wyglądało oczywiście fajnie. I zróbmy tutaj taką oto szarą rzeczkę. Okej, to wygląda naprawdę strasznie. Pimpek będzie musiał tutaj wylądować samolotem. A ten obsydian może, widzowie, schowajmy tutaj gdzieś w tej rzeczce. Zróbmy większą tą rzeczkę, żeby Pimpek mógł zanurkować. I wylejmy wszędzie oczywiście tą taką brudną wodę, taką szarą. No i na przykład w tym miejscu, widzowie, niech będzie tutaj skrzynka. Okej, świetnie. A w środku niej oczywiście pełno obsydianu. No i to jest, widzowie, kolejna planeta. Jeżeli mój przyjaciel przeleci wszystkie planety, to będzie mógł wylecieć tutaj i oczywiście zrobić portal, żeby przelecieć dalej. I jeżeli oczywiście wyleci z tych gwiazd, to wejdzie sobie tutaj na ten pas startowy. I tutaj będzie mieć znowu chwilę, żeby się rozpędzić. I zróbmy mojemu przyjacielowi takie oto kółka, takie przeszkody. Więc zróbmy sobie coś takiego, może większe, żeby oczywiście zmieścił się tym samolotem. Okej, no i zobaczcie, jak to wygląda. Wydaje mi się, że w takie kółko mój przyjaciel wleci samolotem. Zróbmy ich więcej, widzowie. Okej, widzowie, no i zobaczcie, jak te kółka wyglądają. Wow, naprawdę będzie ciężko tutaj przelecieć samolotem, ale mam nadzieję, że mojemu przyjacielowi się to uda. Ale to nie wszystko, ponieważ tutaj teraz będzie coś epickiego. Zbudujmy, widzowie, takie oto pomieszczenie. Okej, i mój przyjaciel będzie musiał tutaj oczywiście wlecieć, ale to nie będzie takie proste zadanie, ponieważ postawimy tutaj takie kolce, widzowie. Zobaczcie, tutaj będzie naprawdę ciężko przelecieć samolotem, widzowie, jeżeli będzie tutaj bardzo dużo kolcy, bo jak się oczywiście dotknie kolca, to się samolot przebije. Dajmy oczywiście ich więcej i zobaczcie, widzowie, jak to wygląda. To jest dopiero pierwsza pułapka, potem będą lepsze, ponieważ on sobie przeleci tutaj, a potem będzie cieńsza pułapka. I zobaczcie, widzowie, tutaj on sobie przeleci i będzie jeszcze mniej miejsca i więcej kolców, tak jest, widzowie, więc połóżmy sobie te kolce oczywiście i porozstawiajmy je, widzowie, na ścianach. Zobaczcie, jak to wygląda, uwaga. I what, widzowie, to jest chyba najcięższa rzecz do przejścia. Zobaczcie, ile kolców tutaj otacza cała ściana. Nie no, tutaj będzie naprawdę ciężko przelecieć samolotem. Jak mu się uda, to to będzie koks rzecz. I tutaj zróbmy wyjście dalej.
I teraz w tym momencie, widzowie, mój przyjaciel będzie mieć do wyboru dwa wloty do wlecenia, czyli albo ten po lewo, albo ten po prawo. A będzie naprawdę mocno. Dlatego dokończmy tutaj oczywiście tą stronę i powiedzmy, że te wejście po lewej będzie oczywiście złe. Tak więc tutaj na górze, widzowie, zróbmy sobie coś takiego jak wodospad fejkowej wody. I jeżeli oczywiście tutaj się wejdzie, to będzie dostawało się obrażenia! I to będzie złe wejście, a tutaj oczywiście zrobimy kolejne i tutaj będzie lawa. Ale taka lawa, do której można wlecieć samolotem. Spróbujmy się przejść po niej i zobaczcie, widzowie, ta lawa nas nie bije, to jest, widzowie, dobra lawa. I mój przyjaciel oczywiście będzie musiał wybrać tą lawę i przelecieć tutaj na drugą stronę. I zróbmy tutaj oczywiście takie oto wyjście, żeby oczywiście on mógł wylecieć. I postawmy sobie taki samolocik, widzowie, żeby zobaczyć, czy w ogóle to jest realne. Czekajcie, rozpędźmy się, uwaga, i do góry. Chwileczkę, uwaga, latujemy i uwaga, czy Pimpkowi się uda? I tak, widzowie, da się przelecieć. Tylko musimy poszerzyć tutaj jeszcze wyjście i będzie dobrze. I świetnie. I jak sobie wyleci, to tutaj, widzowie, zróbmy sobie taką malutką też planetę i dajmy tutaj oczywiście pełno balonów, żeby mój przyjaciel tutaj wylądował. Pełno oczywiście kości, widzowie, ale to ładnie wygląda. I tutaj zróbmy taki wielki obrazek. Gratulacje, lotniku, czy wy to widzicie? To jest takie śmieszne, narysowałem sobie samolot. Dobra, chodźmy zobaczyć, co ma Pimpek u siebie. Pimpek, Pimpek, jak wygląda twoje lotnisko?
A zobacz sobie, są czerwone i to jest najlepsze lotnisko na świecie.
No dobra, tak więc wejdźmy do środka i ej, Pimpek, co ty masz za samoloty w swoim serwisie?
A zazdrościsz mi, wiedziałem. Ten kosztuje 5 emeraldów i jest naprawdę fajny.
Jak to fajnie, przecież to jest ten samolot zepsuty ze śmietnikiem, gdzie ty go znalazłeś?
Tam przesadzasz, tutaj się wyklepie i będzie w porządku.
Wejdę do środka i zobaczę, jak się siedzi w środku tego samolotu. No powiem ci, że trochę dziwnie, nie no, to jest najgorszy samolot, jaki widziałem, na pewno go nie kupuję.
Co ty mówisz? To jest wygodne. Dobra, nie znasz się na rzeczy.
Ale tego już bym kupił, kurde, 20 emeraldów, chyba spoko, czekaj, wejdę sobie i okej, nawet działa.
No wiedziałem, to jest dobry wybór, prawie jak za darmo. No dobra, no to chodź tutaj, musimy obmówić parę spraw.
Dobra, jakie obmawianie, proszę bardzo, chcę dać 20 emeraldów i mieć niebieski samolocik, proszę bardzo.
Wow, ale ty hojny jesteś! No i dobra, ten samolocik jest twój, ale oczywiście pokolorujmy go jeszcze na niebiesko.
Wow, dobra, to jest super pokolorowany samolocik. Czekaj, wejdę tutaj i próbuję nim wyjechać. Okej, Pimpek, jestem na tym torze i co ja mam teraz zrobić?
Musisz uważać, tutaj jest niebezpieczny kwas, nie wleć do niego.
O ja, dobra, czyli muszę iść do tyłu i muszę się rozpędzić. Chwileczkę! Nie! A bo dobra, dałem radę, co tu się odwala?
Ale nie możesz latać, to jest zakazane, musisz to przejść po ziemi.
A, dobra, czyli to muszę przejść po ziemi. Dobra, uwaga, to wjeżdżam w tą lawę skrzydłami. What, co tu się odwala? I dobra, udało się. Okej, świetnie, Pimpek, a teraz co mam zrobić tym samolotem?
Teraz możesz latać, twoim zadaniem jest przelecenie na drugą stronę, tylko uważaj na lawę.
No dobra, w takim bądź razie rozpędzam się i uwaga, widzowie, latam! Gdzie tu jest wyjście? Nie!
Nie w lawę! Dobra, uwaga, latam, latam, gdzie tu jest wyjście? Widzę, widzę. I wow, jestem, wyleciałem, Pimpek, świetnie. A tutaj co jest?
Teraz, Luczek, zmierzymy się, który pojazd jest lepszy, mój czy twój.
Ale Pimpek, ja mam samolot, a ty masz auto wyścigowe, co ty robisz?
Będziemy się ścigać po ziemi, zakaz latania. Zobaczymy, który pojazd jest szybszy, co ty na to?
Przecież to jest bez sensu, mój samolot jest po to, żeby latać w niebie, ale dobra, w sumie jak chcesz wyścig, to spróbujmy, dobra.
Gotowy jesteś? Zaczynamy!
Dobra, wchodzę do samolotu i jej cisnę, cisnę!
Chodź tu, Luczek, zaraz cię dogonię!
Patrz, mój samolot jest szybszy, ale on zapierdziela! Ej, ale jesteś w tyle, o nie!
Stój!
Latam, czekaj, sorry, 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 nie chciałem latać, o nie! Świetnie, udało mi się!
Ty oszukiwałeś, to się nie liczy.
Ale w ogóle ten wyścig był bez sensu, powinieneś mieć samolot. Zapraszam, Pimpek, do mnie, zobacz, jak mój wygląda salon samolotowy i oczywiście wszystko.
I twój jest lepszy od mojego, ale to super wygląda!
Widzisz ten szybowiec na górze?
Ty się musiałeś serio postarać!
Wiem, Pimpek, wiem, chodź do środka, zapraszam, samoloty. Tutaj możesz zakupić swój pierwszy samolot, zapraszam do środka, Pimpek.
Jakie to jest cudowne, nie wierzę! To miejsce z samolotami jest o wiele lepsze od mojego!
A zobacz te malutkie samolociki.
Nie wierzę, ale teci, teci! Jak ty to zrobiłeś?
No bo to są zabawki, dobra, Pimpek, ale przejdźmy do rzeczy. Chcesz kupić samolot? Ten kosztuje 64 kości, no jest taki zwykły. Ten jest diamentowy za 1000 kości prawie. A to jest za 9999 kości taki ekstremalnie szybki.
Wow, one wszystkie wyglądają niesamowicie, ale czemu za kości? Nie mam ich tyle.
No to jak ty chcesz, Pimpek, kupić samolot?
Wiesz co, Luczek, wybiorę swój samolot, na przykład taki.
Co jest grane? Pimpek, ty masz czerwony samolot, ale chwilę! U mnie musisz kupić mój samolot, a nie swój.
Mam to gdzieś, wsiadam i wylatuję tutaj, wow!
Czekaj, czekaj, czekaj. W takim razie musimy przejść dalej, ponieważ teraz musimy przejść sobie przez pasy i tutaj, proszę bardzo, jest lotnisko.
O nie, tutaj jest policjant!
Tak, jest policjant, ponieważ on pilnuje porządku i proszę bardzo, musisz dać wszystkie swoje rzeczy na tego X-raya i on wtedy prześwietla i cię wpuszcza. Chyba że masz coś nielegalnego, to cię nie wpuści.
No dobra, to daję wszystkie moje rzeczy. To, to i to.
Co jest grane, Pimpek? Ty miałeś pistolety, przecież to jest zakazane, ten policjant by cię nie wpuścił i nóż, <laughs> what? Co ty robisz?
Halo, proszę pana, miałeś nóż, pana nie wpuszczę na lotnisko.
Dobra, przepraszam, już nie będę, niech pan sobie go weźmie.
Tak, proszę pana, on chce tylko sobie, tak, zażartował sobie, proszę bardzo, oddajemy wszystko i idziemy dalej, nara, nara! I tutaj, Pimpek, jest oczywiście pas startowy.
Ale on jest ogromny! 1000 razy większy od mojego!
No tak, bo to jest przygotowany pro. Dobra, połóż sobie swój samolot w takim razie.
Kładziemy go?
Ale on jest piękny, uwielbiam go.
Bardzo dobrze, Pimpek, w takim razie wsiadaj i proszę bardzo, musisz się rozpędzić i wlecieć oczywiście do tego portalu.
Dobra, tak więc lecimy, trzymaj kciuki za mnie, wow!
Dawaj, dawaj, dawaj do tego portalu, wletuj, wlatuj, tam będzie czekało zadanie. Uwaga, wlatuje Pimpek i pół. I tutaj proszę bardzo, Pimpek, jesteś w galaktyce.
Ale to pięknie wygląda, gdzie ja się przeteleportowałem?
Minecraftowa galaktyka. I teraz, Pimpek, musisz dostać się na drugą stronę. Tam jest portal zniszczony, ale żeby go odpalić, to musisz znaleźć obsydian i krzesiwo. I musisz teraz twoim samolotem polatać na różne planety. Proszę bardzo, tam są wszystkie planety, które musisz zwiedzić.
Dobra, w takim razie wybieram tą zieloną planetę.
O, bardzo dobrze. I uwaga, Pimpek, wow, wylądowałeś za pierwszym razem. Bardzo dobrze, wysiadaj i tutaj na tej planecie może coś znajdziesz.
Jest jakaś skrzynka. Czy subujesz Luczka? Jeden to tak, a dwa to nie.
No mam nadzieję, że subujesz i klikniesz jedynkę.
Odpowiedź jest oczywista. Pewnie, że tak. Uwaga!
I 3 obsydianu, gratuluję!
Lepsze to niż nic. Lecę na kolejną wyspę.
Bardzo dobrze, to ci się przyda oczywiście do zrobienia portalu. I uwaga, zobaczymy, jak teraz se polecisz. I teraz, wow, dobra, dobra, na niebieską widzę, że lecisz. Dobra, spróbuj zalądować, ale ciężko, co?
Nie jest łatwo, nie ma tutaj się o co zahaczyć.
Dobra, dobra, o, może dasz radę, pięknie, Pimpek, ale na skraju, jak ty to żeś zrobił?
O nie, boję się stąd wysiąść, ale chyba mi się uda.
Czekaj, może cię popchnę normalnie tym samolotem. Nie, nie da rady. I tutaj na tej wyspie masz jedno zejście na dół.
Obawiam się, że to może być pułapka, ale spróbujmy.
No nie wiem, niebieska wyspa kojarzy się z moim kolorem i co, nic tutaj nie ma, ale głupio.
Puste pomieszczenie, ale znając ciebie, coś tu jest ukryte.
Nie no, nic nie ma ukrytego, co ty tutaj robisz?
To mi wygląda podejrzanie. Ha?
Ej, co ty robisz? Czekaj chwilę, ej, co ty, ej, jak ty to ogarnąłeś?
Znalazłem tu tajne przejście, <laughs> haha, i co?
No i dobra, jeju, nie da rady, nie umiesz się bawić, Pimpek, co tam było?
Tutaj jest zapalniczka. Dobra, to się mega przyda.
Tak jest, zapalniczka się przyda do odpalenia portalu, gratulacje. Ale musisz jeszcze lecieć na inne oczywiście planety, żeby znaleźć więcej obsydianu, bo tam będzie więcej brankować go.
No dobra, startujemy!
Wow, dobra, Pimpek, tylko uważaj, jesteś w galaktyce przepięknej. I uwaga, teraz lecisz sobie, ej, nie tutaj, a gdzie lecisz?
Na czerwoną, bo ona jest najlepsza.
A, to jest twój kolor, gratulacje, ale ładnie parkujesz, w ogóle podoba ci się to wszystko, bo bardzo się starałem.
Jest to przepiękne, nigdy w życiu nie widziałem czegoś podobnego.
Teraz musisz zejść na dół.
O nie, to wygląda groźnie, ale dobra, wejdźmy, przecież nic tu się nie może złego stać.
No tak, przecież tutaj jest tylko jedna półpłytka. No dawaj, Pimpek, dasz radę wskoczyć, czy nie?
Mam nadzieję, że wyleci z tego obsydian. Uwaga, siup!
I O, co to jest? To jest wielki zombiak!
Nie, on mnie zabije, pomocy, nie mam się czym bić.
Sorry, Pimpek, dawaj go albo uciekaj na samolot, bo on jest oczywiście straszny.
Mam pół życia, muszę uciec z tej wyspy, ona jest przeklęta. Dobra, ostatnia wyspa, nadchodzę.
Wow, tak, i to jest wyspa szkieletowa.
O nie, ona jest mega straszna, chyba nie chcę tu być.
Ale ona może skrywać obsydian, więc szukaj, Pimpek, wszędzie, bo może nawet szkielet go mieć.
No dobra, szkielety, halo, gdzie jest obsydian? Szkoda, że nie mogę z nimi porozmawiać.
Może zobacz gdzieś w wodzie takiej tej szarej.
Tutaj coś widzę, chyba tam coś jest.
A może dobrze, Pimpek, czekaj i...
Mam skrzynkę, a w środku mnóstwo obsydianu.
Gratulacje, tak jest. I teraz możesz sobie lecieć z tym obsem, oczywiście odpalić portal samolotem.
O tak, nie mogę się doczekać. Czas naprawić ten portal. Tutaj go naprawiamy. Wystarczy, że go odpalę. I ciekawe, gdzie mnie przeteleportuje.
Przeleportuję cię dalej, więc wsiadaj i lecimy dalej! I teraz, Pimpek, wydostałeś się z galaktyki. Musisz się rozpędzić i oczywiście między tymi kółkami wlatywać, widzisz to?
To nie będzie łatwe zadanie. Luczek, ja ci czegoś takiego trudnego nie dawałem.
No tak, ale ja to zrobiłem na pro, a ty na noob, więc proszę bardzo, dobra, patrzę, jak przelatujesz, uda ci się, uda! Powolutku, spokojnie, Pimpek, bardzo dobrze, ale dobrze ci idzie!
A, muszę się skupić!
Ej, epicko ci idzie, naprawdę! Ej, ty jesteś naprawdę prosem, what is this?
Dzięki, dzięki! Uczyłem się nie raz w takiej szkole!
A tam, co tam są?
Wow!
Jakieś mopki i teraz kolce, uważaj, Pimpek, wszystko na raz to <laughs> zrobisz! O, ile tam jest zombiaków, co się tutaj odwala? Ej, ale ty to, Pimpek, zarąbiście zrobiłeś za jednym zamachem!
Wow, to było mega ciężkie! A te kulce, co to miało być? Prawie bym tego nie przeżył!
No zobacz, jakie one są ostre, one normalnie jakby przebiły samolot, to po samolocie, co nie?
O, ja tego nawet nie chcę dotykać, to wygląda bardzo, to bardzo groźnie.
Tak jest, ale teraz musisz samolotem wybrać lewą albo prawą stronę, gdzie wlatujesz?
Coś mi się wydaje, że ta lawa jest dobra, wlatuję w nią!
O kurczaki, już w lawę, no dobra.
Wow.
Wow, i dałeś radę, przeleciałeś, gratulacje. I tutaj oczywiście już jest koniec, Pimpek, patrz, tutaj musisz wylądować i jest gratulacja lotniku, uda ci się? Uwaga!
Nie wierzę!
Tak, ej, naprawdę Pimpek umie dobrze latać tym samolotem.
Wow!